Rak endometrium jest najczęstszym nowotworem złośliwym występującym u kobiet, rozwijającym się w błonie śluzowej macicy w endometrium. Dotyczy głównie kobiet w okresie menopauzalnym, ale również można go spotkać u kobiet w młodszym wieku. Niestabilność mikrosatelitarna jest natomiast zjawiskiem, w którym sekwencje D N A zmieniają się w sposób niekontrolowany. W wielu przypadkach, w tym także w raku endometrium, wykrycie niestabilności mikrosatelitarnej pozwala na prognozowanie rozwoju choroby, ale również dobór najbardziej efektywnych terapii. Nowotwory wykazujące niestabilność mikrosatelitarną związane są z mutacjami w genach odpowiedzialnych za naprawę D N A. Dzięki wsparciu Narodowego Centrum Nauki oraz współpracy naszych specjalistów z Kliniki Ginekologii oraz Onkologii Rekonstrukcyjnej P U M tworzymy przyszłość medycyny opartej na precyzyjnych badaniach genetycznych. Pracujemy nad tym, aby rak endometrium stał się chorobą, którą możemy skutecznie pokonać. W projekcie odpowiadam za całość analiz genetycznych. Bezpośrednim materiałem do badań będzie tkanka nowotworowa guza, która zostanie pobrana śródoperacyjnie. Głównym celem projektu jest zbadanie roli niestabilności mikrosatelitarnej w raku endometrium. Badania mają również na celu ocenę niestabilności mikrosatelitarnej i jej wpływ na przebieg choroby oraz wspomóc lekarzy w doborze spersonalizowanej terapii. Głównymi założeniami projektu jest to, to, że niestabilność mikrosatelitarna może być kluczowym markerem genetycznym, który pozwoli na dokładniejsze prognozowanie rozwoju raka endometrium. Jej obecność lub brak może wskazywać na dobór odmiennego leczenia. Badania pomogą w ustaleniu, które pacjentki są bardziej podatne na agresywny przebieg choroby, a także na które metody terapii będą dla nich najbardziej korzystne. Jest to dobre narzędzie w prognozowaniu medycyny spersonalizowanej w leczeniu raka endometrium. Jest to biomarker pozwalający lepiej prognozować przebieg choroby i skutecznie dopasować leczenie, co poprawi znacznie rokowanie pacjentek. Projekt otwiera drogę do nowych badań, które zamierzam prowadzić. Będą to badania dotyczące znalezienia biomarkera epigenetycznego opartego na metylacji D N A. Nasze badania nie tylko dostarczą nowych informacji, ale także poprawią jakość życia pacjentek.